Jesteśmy około 60 km od Saigonu. Właśnie przypłynęliśmy tutaj taką łódką speedboat. Jesteśmy w rejonie Cu Chi, słynnym z tuneli wykopanych przez Wietnamczyków podczas pierwszej i drugiej wojny indochińskiej. Wietnamczycy rozpoczęli kopanie tych tuneli w latach 40. i 50., kiedy się napierdzielali tutaj z Francuzami podczas pierwszej wojny indochińskiej. Potem w latach 50. i 60., kiedy rozpoczęła się druga wojna indochińska, znana nam pod nazwą wojny wietnamskiej, te tunele uległy poszerzeniu i takiej ogólnej modernizacji. Wykopano dalsze tunele. W tych tunelach Wietnamczycy zorganizowali sztaby, koszary, szpitale, nawet kina, fabryki broni, dosłownie wszystko. Przez długi czas, kiedy Amerykanie tutaj weszli, nie mogli nawet, nie widzieli nawet partyzantów Vietcongu, ponieważ kolesie po prostu pojawiali się znikąd, wywalali do nich serię z kałacha, po czym znikali dosłownie pod ziemią. Amerykanie nie byli nawet w stanie oszacować strat wroga, ponieważ Wietnamczycy wciągali ciała poległych partyzantów też pod ziemię i tam ich grzebali. Więc Amerykanie odkryli te tunele przez przypadek. Po prostu jeden z żołnierzy amerykańskich nadepnął na gwóźdź, który był częścią włazu prowadzącego do jednego z tuneli. No i musieli wymyśleć, jak zniszczyć wroga kryjącego się w tych tunelach, więc no próbowali wszystkiego. Najpierw próbowali bombardowania, no ale tunele były wykopane dość głęboko w gliniastym gruncie, który podczas pory suchej stawał się twardy jak beton. Później próbowali ich stamtąd wykurzyć gazem, no ale Wietnamczycy budowali syfony, które wypełnione wodą, które zatrzymywały gaz. No więc Amerykanie musieli wyszkolić żołnierzy, którzy wejdą do tych tuneli i podejmą walkę z Wietnamczykami na ich podwórku. No i tak powstały oddziały szczurów tunelowych. Właściwie to nie były oddzielne oddziały, to były po prostu żołnierze wyspecjalizowani w walkach w tych tunelach wygrzebanych pod dżunglą. Taki szczur tunelowy przede wszystkim był bardzo drobnej, bardzo krępej budowy ciała. Musiał mieć niesamowitą sprawność fizyczną i niezwykłą odporność psychiczną, ponieważ w tunelach Wietnamczycy przygotowali na nich No, różne niemiłe niespodzianki, na przykład kosze z jadowitymi robalami. Kiedy taki żołnierz pełznął wąskim tunelem, potrącał jakąś linkę, to z kosza nad jego głową sypały mu się jadowite robale, albo na przykład bambusowe rury z ukrytymi jadowitymi wężami, no, na tej samej zasadzie. Postawił rękę nie tam, gdzie trzeba i na kark rzucała mu się jadowita żmija. Już nie mówiąc o różnych rodzajach min, granatów czy punji traps, czyli takich dołów wypełnionych zaostrzonymi bambusami. Także bycie takim szczurem tunelowym, no to była po prostu najbardziej niebezpieczna robota podczas całej wojny wietnamskiej. Wojny, która tutaj jest znana pod nazwą wojny amerykańskiej.
First, before I explain everything for you, yeah.
Tutaj właśnie widzimy model takiego tunelu.
Yeah, we just stop at the meeting room. Yeah, meeting room. But we just get ready a little bit, yeah, and
Jak widzimy, w tunelach mieściły się kuchnie, warsztaty, koszary, dosłownie wszystko. No, bardzo żałuję, że na filmie prawdopodobnie nie będzie tego widać tak dobrze jak w rzeczywistości.
yeah, just take a picture first about the map and the model tunnel. I will explain everything for you to understand more. Yeah, thank you.
Kamil twierdzi, że jestem w siódmym niebie, tak jak on na meczu NBA. No i ma rację, przecież wojnie wietnamskiej poświęciłem chyba kilkadziesiąt artykułów. Zresztą o wspomnianych szczurach tunelowych też pisałem. Artykuł znajdziecie w pierwszym tomie książki.
So actually the Vietnam War happening here, very strong both sides during the time from 19.
Pan przewodnik wspomniał o jednym epizodzie, o którym nie wiedziałem, mianowicie Amerykanie, żeby wykurzyć Wietnamczyków z tych tuneli, spróbowali jeszcze jednego sposobu, mianowicie dogadali się z Tajami i wzięli od nich jadowite węże, powpuszczali do tych tuneli. No ale nie zdawali sobie sprawy z tego, że większość żołnierzy Vietcongu to w cywilu była farmerami i doskonale umieli łapać te węże. No i w ten sposób Amerykanie po prostu dostarczali im pożywienia. No to teraz idziemy zobaczyć prawdziwe tunele. Kamil, jak widać, bardzo wczuł się w rolę. Wygląda na prawdziwego żołnierza Vietcongu. Chociaż chyba takiego zmutowanego, bo żołnierze Vietcongu w takich rozmiarach raczej nie występowali.
Trzech naraz. Get in and get out the tunnel during the wartime. Soon. Yeah, thank you.
Zdaje się, że stoimy przy włazie do jednego z tuneli.
Yeah, the first thing I would like to share with you is the hidden entrance, the real hidden entrance where the local people enter and get out the tunnel during the wartime. In reality, not easy for all of us to find out because it's mainly were located behind the big tree or behind the bottom of one tree or behind the man-made hill. And just prepare your camera, you see how the local soldier get in, get out the tunnel. Mainly outside they cover the right leaf, not easy for all of us to see. Yeah, just prepare your camera and you can see how they get in, get out the tunnel. Yeah, during the wartime.
W ten sposób właśnie żołnierz Vietcongu znikał Amerykanom z oczu.
Yeah, when you get in, get out, you must hands up and thank you can get in, get out quickly.
Dosłownie.
Yeah. And the special thing for that entrance, you see they use the wooden frame cover the entrance and use the mud cover surrounding and thank to it. Even in the rainy season, not too much rainy water enter inside the tunnel. Yeah, it's still dry inside. Yeah. If some of you have a good body, you can try. <laughs>
I'll go first.
And yeah, step by step. Okay, thank you. Okay, well done.
See you next
I don't know if the hat will.
Cannot. Connie, go ahead. Cannot. Connie, go ahead. Cannot. Thank you. You see
Okay. Upierdzieliłem się jak świnia, ale warto było.
the forest here, the tree here just growing up after 1997 1975.
Zresztą odwiedzenie tuneli w Cu Chi zawsze było moim wielkim marzeniem.
Yeah, during the wartime, not too much trees around.
Zresztą wojna w Wietnamie to, jak wiecie, jeden z moich historycznych koników.
Yeah, it's a key bombing zone. Yeah. Yeah, well done.
Wojna w Wietnamie i powstanie warszawskie oczywiście.
Anyone try or not? We move to another place. Yeah, thank you. Nearby here. Wartime, in order to make the air ventilator like this, the local people, first of all, they try to make a big hole, so around 3 meters deep, connect to the first level.
Zamaskowany otwór wentylacyjny. No wiadomo, w tunelach było bardzo duszno, żeby dostarczyć chociaż trochę tlenu ludziom, czy partyzantom, którzy tam mieszkali.
And after that, they use the plastic wall. You see, they make a big horn.
Wietnamczycy wybudowali zamaskowane otwory wentylacyjne, takie jak ten.
They use the plastic wall, cover the horn. And after that, they make a lot of small horns surrounding. Bamboo trap, yeah.
Bamboo trap, czyli pułapka bambusowa.
Yeah, bamboo trap, yeah.
Taka niespodzianka dla żołnierzy amerykańskich idących przez dżunglę.
Yeah, just take a picture first. I will
Wietnamczycy często na tych zaostrzonych bambusach smarowali ekskrementami i innymi nieczystościami, żeby spowodować trudno gojące się rany.
explain how it's making and how it's running. Yeah. Yeah, in reality, the local people use the bamboo, consider at the first Traditional weapon. Yeah, and they try to make the bamboo more bontic on the top, and they try to make a horn around 3 meter deep, underground, even outside.